W butach. Dawno, dawno temu umarł pewien młynarz, pozostawiając najstarszemu synowi młyn, średniemu osła, a najmłodszemu kota. No, jest to pewna różnica, powiecie, ale taki już był ten młynarz. Najstarszy czyn, syn przejął młyn średni zabrał osła i wyruszył w świat szukać szczęścia. Trzeci natomiast usiadł na kamieniu i wzdycha. Co ja mam zrobić z tym kociskiem? Kto to usłyszał i odezwał się w te słowa. Nie martw się, panie. Myślisz, że jestem mniej warty niż na wpół zrujnowany czy jakiś tam wyleniały osu, osio? Daj mi kubrak, kapelusz z piórem, worek i parę butów, a zobaczysz, co potrafią. Młody człowiek wca wcale nie zdziwiony, bo w owych czasach nie było niczym nadzwyczajnym, że noże to koty mówiły ludzkim głosem. Dał kotu wszystko, o co ten poprosił. Rozmóż się, panie, powiedział kot, odchodząc zadowolony z siebie. Do zobaczenia wkrótce. Zaraz potem skocił z ręcznością, złapał tłustego dzikiego królika i wrzucił go do worka. Następnie zapukał do wrót zamku, stanął przed obliczem króla i zdejmując kapelusz z maszystym ukłonie, rzekł. Najjaśniejszy Panie, słynny marki, markiz de Carabas przysyła ci w darze tego pięknego królika. O na to król, wielkie dzięki. Do jutra rzekł kot i oddalił się. Następnego dnia powrócił z kilkoma kuropatwami schowanymi w worku. Proszę, oto następny prezent od dzielnego markiza de Carabas oświadczył Ten markiz de Carabas to prawdziwy gentleman zauważyła królowa Przez kilka kolejnych dni kot w butach regularnie odwiedzał zamek wręczając królowi w imieniu markiza de Carabasa króliki zające kuropatwy i skowronki Markiz stał się tematem Pałacowych rozmów. Musi być wielkim myśliwym, zauważył ktoś. Musi być bardzo oddany królowi, dodał ktoś inny. Ale kto to jest? Nigdy o nim nie słyszałem, odezwał się ktoś jeszcze inny. Ależ tak, słyszałem to nazwisko, a dokładniej mówiąc, znałem jego ojca. Słychać było głos kogoś, kto chciał pochwalić, że tak dużo wie. Królowa była ogromnie ciekawa hojnego ofiarodawcy. Czy twój pan jest młody i przystojny? Zapytała kota. O tak! I do tego bardzo bogaty! Odpowiedział kot w butach. Prawdę rzekłszy, byłby bardzo zaszczycony, gdyby pani wraz z królem zechciała go odwiedzić w jego zamku. Gdy kot wrócił do domu i powiedział swemu panu, że król z królowo wybierają się do niego z wizytą, młodzieniec wpadł w panikę. – Co my zrobimy? – krzyknął. – Jak tylko mnie zobaczą, zaraz będą wiedzieli, że jestem biedny. – Zdaj się na mnie – odpowiedział kot w butach. – Mam pewien plan. Przez następnych kilka dni sprytny kocur dalej nosił podarunki królewskiej parze. Aż pewnego dnia dowiedział się, że tego właśnie popołudnia król z królową oraz ich córka wybierają się na przejażdżkę karetą. Wielce przejęty kot wpadł do domu swego pana. Czas wykonać mój plan, chodźmy, panie krzyknął. Będziesz musiał wykąpać się w rzece. Ależ ja nie umiem pływać, przestraszył się młodzieniec. Nic nie szkodzi od w butach. Zaufaj mi. Udali się więc na rzekę. Kiedy pojawiła się królewska kareta, kot popchnął swego pana do wody wołając: Pomocy! Markiz de Karabastonie! Król, usłyszawszy krzyki, posłał na ratunek swoją straż. Przybyła w ostatniej chwili. Bo nieszczęśnik rzeczywiście już tonął. Król, królowa i królewna troskliwie zajęli się markizem i rozkazali, by przyniesiono dla niego nowe stroje. Czy chciałabyś poślubić tak pięknego kawalera? zapytała córkę królowa. O tak, odpowiedziała królewna. Tymczasem kot podsłuchał. Jak któryś z ministrów szeptał, że warto by się dowiedzieć, czy rzeczywiście Markis jest bogaty. Jest bogaty i to bardzo rzekł Kodu w butach. Posiada zamek i całą tę ziemię. Zresztą chodźcie i przekonajcie się sami. Będę, dla was, będę na was czekał w zamku. Wrzekłszy te słowa, popędził w kierunku zamku, po drodze wołając do chłopów, którzy pracowali na polu. Jeśli ktoś was zapyta, kto jest waszym panem, odpowiedzcie, że markis de carabas, bo inaczej pożałujecie. I kiedy królewska kareta przejeżdżała tamtędy, chłopi wykrzykiwali, że ich panem jest markis de carabas. Tymczasem kot w butach przybył do zamku, w którym mieszkał okrutny olbrzym ludożerca. Muszę być bardzo ostrożny, bo inaczej nie wydostanę się stąd. Żywy, pomyślał kot, po czym zastukał do bramy. Kiedy brama się otworzyła, kot w butach zdjął kapelusz z okrzykiem. Moje uszanowanie, dostojne olbrzymie. Co tam kocie, warknął olbrzym nieuprzejmie. Wielmożny panie, słyszałem o twoim nadzwyczajnych umiejętnościach. Podobno na przykład potrafisz zamienić się lwa lub słonia. Zgadza się, odparł olbrzym. I co z tego? No bo widzisz, ciągnął kot. Rozmawiałem z pewnym znajomym, znajomymi, którzy uważają, że nie umiałbyś zmienić się w takie małe stworzenie jak na przykład mysz. Ach tak, właśnie uważają, ha? ryknął olbrzym. Skinął głową. Ja też tak sądzę, wielmożny, wielmożny panie, bo na ogół ci, którzy potrafią dokonać wielkich rzeczy, nie dają sobie rady z małymi. Ach tak? No to patrz! Odparował Olbrzym, zmieniając się w mysz. Jednym susem kot dopadł mysz i połknął ją. Po czym pędem? Dopadł bramy zamku. W samą porę, bo królewska kareta akurat zatrzymywała się przed bramą. Najjaśniejszy panie, witaj w zamku Markiza de Carabas! Kłaniał się kot w butach. Król, królowa i królewna, i syn młynarza, który w strojach książęcy rzeczywiście wyglądał jak prawdziwy markiz, Wysiedli z karety, a król przemówił: Marki się drogi, jesteś takim przystojnym młodzieńcem, masz tyle ziemi, wspaniały zamek, powiedz mi, czy ty jesteś żonaty? Nie, odparł młody człowiek, ale chciałbym znaleźć żonę. Mówiąc to, spojrzał na królewnę, która uśmiechnęła się do niego. Aby skrócić tę długą historię, dopowiemy tylko, że syn mnarza, obecny markiz de Carabas, poślubił królewnę i żyli długo i szczęśliwie. A kot w butach od czasu do czasu przymykał jedno oko i mruczał. Widzisz, panie, że jestem wart o wiele więcej niż jakiś wyleniały osioł. Czy na wpół zrujnowany młyn? A co? Może nie.